Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Silverek Polska, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. Ale zaraz! Silverku, przecież nie mogłeś tutaj wejść w poprzednim odcinku. Jakim cudem tu teraz wlazłeś? Co za sztuczki użyłeś? Sztuczka była dość prosta, ponieważ, no cóż, włączyłem sobie teraz grę, ponieważ, no cóż, troszeczkę czasu miałem i pomyślałem sobie, pójdę po ekspie tego bezimiennego poza nagraniem. Ale przypomniałem sobie, że jestem w tym obozie i tak szczerze powiedziawszy, trochę mi się odechciało. No i stanąłem przy wyjściu, zapisałem grę i już miałem wychodzić, ale. Potem gdy zapisałem tą grę, poszedłem kawałek przed siebie, patrzę, strażnicy nie reagują. Wbiegam tutaj, nie reagują. Poza to kruka nikt nie reaguje. I sobie myślę, what the fuck? Przebiegłem całe to miejsce, potwierałem wszystkie drzwi, nic nie zbierałem, żeby oczywiście mogliśmy to pozbierać właśnie na wizji. No ale chodzę, chodzę i nikt nic tego nie ma. Mi się wydaje, że mogłem tutaj przejść dzięki temu, że zapisałem grę, to NPC podczas zapisywania i wczytywania gry jakby powiedzmy gra ich powiedzmy no od nowa respi po części, już tam ustawionymi dialogami, które już z nim były i tak dalej, tak są martwe, to są martwe, ale gra ich od nowa respi i po prostu jak ja stałem w odpowiednim miejscu, to oni już jakby uruchomił się już ta ich funkcja, że mają mnie ochrzanić, a po uruchomieniu funkcji już mnie ochrzanili drugi raz. Więc teraz to jeszcze raz zrobić na wizji, żebym to pokazać, jak to zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Na razie mamy dostęp do zamku i z tego się cieszę. Porabujemy go na pewno. I te zależy mi, żeby tutaj sprawdzić dupę jednej osobie. Tu w ogóle jakaś skrzynka, skrzynia, jaka skrzynia? Książka, łowy i zwierzyna. A to natomiast jest skrzynia, do której ciekawe jaki jest kod. Aha. Lewy, czy nie, prawy, lewy, lewy. Prawy nie. Prawy, lewy, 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 prawy. Prawy, lewy, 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 prawy. Prawy, lewy, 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 lewy. 5 razy lewy aż? Wow. Prawy 5 razy lewy. O jest. Który ten zamek jest? O, ale wyciąg życia mamy. Uhuhu. Panie. Panie, ta skrzynka mi się podoba. Maksymalny PŻ plus 10. Genialna skrzynka, milordzie. Aż mnie już interesuje, co będzie w tej. Jak z jakimś zamkiem sobie będę długi czas radził, to po prostu wytnę radzenie sobie z nim. Ciekawe, że to ma taki sam klucz, no podobny. Tak mi się przynajmniej wydaje. No.
Identyczny. Identyczna zawartość. A to ci ciekawostka. <laughs> Druga miksturka życia. O milordzie. 20 życia więcej to jest niebagatelna ilość. I też się cieszę, że tego kryształu wtedy zwycięzców nie zużyłem, bo musiałem się sporo cofać, ponieważ bez tego kryształu nie można ukończyć głównego wątku Mrocznych Tajemnic. Aj, więc to nie jest wcale takie mądre, dlatego właśnie ten nasz skrzypek cały nas ochrzaniał, żeby go właśnie nie używać. Czyli żeby... Czyli będzie mówił tak, że tam przelałem krew, wolę go jednak nie używać. No może tego nie dokonałem, bo wtedy nie mógłbym nic zrobić. No ale cóż. Tam mam książkę Sztuka Walki oraz książkę Krypta. Świecznik, nie wiem po co mi świecznik, ale go wezmę. <laughs> Mamy tutaj też kolejną skrzynkę. Oj, to będzie odcinek o rabowaniu. Silverek rabuje świat. 3 razy w lewo. Mówię to po to, że ktoś grał, czyli 4 razy w lewo, to że znał kombinację.
Zachowaj to dla siebie.
Wiesz, wątpię, że ktokolwiek zapamiętam, więc nie wiem po co to mówię, to szczegół. Kurde, tylko jestem durny strasznie.
Tak długo jak
Zaraz zacznę wycinać to otwieranie zamków. Bo jest diabelnie wkurzające.
Zachowaj to dla siebie.
Kurde no. Zawsze byłem w tym kiepski. Amulet kamiennej skóry, nawet niezły amulet. Co damy dużo lepszych, no ale jednak ten jest też niezły. Zwłaszcza jak ktoś właśnie tak się tutaj dojdzie bugiem jak ja, więc cóż. Więc w tej fazie gry to można dojść bugiem. Czy no może to faktycznie wejść na początku gry pewnie tym bugiem, nawet jeśli ma te 1000 bryłek rudy. No więc tu można fajne rzeczy poznajdować jak na początek gry, naprawdę fajne. Warto do widzenia miejscu na początku gry zwłaszcza. To też wycinał te zamki jakby co. Nic ciekawego. No tu już lepiej, ale nie powiem, żeby tu było coś też jakieś mega potrzebne. Tutaj jest aż 32 szynki, to jest duża ilość już akurat. No i całkiem sporo alkoholu, więc warta skrzynka od jedzenia na pewno. Ale to jest jeszcze więcej tych skrzynek? Na szczęście nie. Ale niestety ludzie na kolejnych piętrach, tak, bo w tym miejscu są piętra, to jest ta wieża, którą wam pokazywałem wcześniej. Teraz mówiłem, what the fuck od niej wystaje, bo to nie wiem, co naprawdę było. Tu jest tych skrzynek całkiem, całkiem sporo. Oj, te drabiny są całkiem, całkiem długie, ale widok z góry jest genialny, który wam pokażę na pewno. Nawet nieźle, skróćnie stwora i skóry wilka. Na pewno nie oboda tego zebrać się, ponieważ będzie to przydatne do misji, która jest od przemytników po tym, jak się miasto dostarczy, to właśnie trzeba dostarczyć skóry wilka. Więc sądzę, że tamta skrzynka tutaj właśnie jest bardzo przydatna. Jak ktoś chce robić misję przemytników, zwłaszcza ta od tego gościa na S. O. Tutaj natomiast widzę ładny łup będzie. Pierścień ochrony przed ogniem, fajna sprawa. Dwa, pierścień przed ogniem. Pierścień drewnianej skóry, to nie jeden. Kilka zewów nocy i dużo ziela nowicjusza, fajna sprawa. Też niezła skrzyneczka.
A teraz znowu... O nie, jeszcze nie, jest kolejna skrzynka tutaj. Powiem wam, że tak mi te wytrychy się łamią, że aż się boję, że niedługo te 208 wytrychów mi wszystkie popęka. <laughs> To jest niestety niemiła sprawa. <laughs> A, nie, kurde no. Kurde bolek. Lewy, prawy, prawy, lewy, prawy, prawy, nie. Lewy, lewy, kurde. Lewy, prawy, prawy, lewy, prawy, lewy. No nie. Nareszcie. Dużo brzytw, raczej rogi cię stwora i kły. Niezły łup też w skrzyni jest. Tu natomiast kilka miksturek dość niezłych, więc warto zawsze odwiedzić tą skrzyneczkę. Chociaż miksturek mam sporo z tej uwagi na to, że biłem tych gości w obozach. Właśnie, jak macie problem z miksturkami, zwłaszcza w początkowej fazie gry, bijcie tych ludzi w obozach, to jest genialna sprawa. Naprawdę, każdy z nich może ma po dwie takie miksturki, ale no jest ich tylu, że z jednego obozu można wyciągnąć nawet i 100-200 miksturek. Natomiast mamy dużo monet, bardzo dużo monet, bardzo dużo monet. Jeszcze mam monet chyba coś około 60 tysięcy i tą skrzynkę u Tangora, co ma zbugowane monety, które się nie da zebrać. No ale nie wiem, po co mi te monety, skoro są tutaj bardzo bezwartościowe w tej części Gothica! O matko! Uff, ledwo co przeżyłem. Już chciałem użyć sztuczki z page downem, bo jest ona naprawdę przydatna. To jest genialny ten bug z tym właśnie, że można skakać z nierealnych wysokości. Wcześniej jakoś nie chciało mi się go używać tak naprawdę, bo za dużo takich sytuacji też nie mieliśmy, że musieliśmy po czymś chodzić. Ale uwierzcie mi, jeszcze będą miejsca, w których trochę tego parkouru w tym Gothicu będzie. Zwłaszcza właśnie w Mrocznych Tajemnicach. I jeszcze jedna sprawa pewna, której nie wspomniałem. Wiem, że ten odcinek jest troszkę nudny, więc sądzę, że tak właśnie was zagadam, tym to może być fajnie. O! Widok z górki mamy, widok z tej zwierzy mamy fajny. Na praktycznie całą kolonię karną. W tamtą stronę nowy obóz, tutaj mamy obóz fanatyków, w tamtą stronę ziemię orków, wieży Xardasa stąd nie widać niestety, ale widać inne wieże. Tutaj mamy widok na dość ciekawą górę. Na tamtą górę kiedyś się wespniemy, ale to jeszcze nie te czasy, bo to jest związane z misją chyba z czwartego czy piątego rozdziału, bardziej czwartego. Bo piąty rozdział to jest taki dość krótki rozdział. Chociaż najkrótszym rozdziałem w grze jest rozdział szósty. On jest naprawdę króciuteńki, uwierzcie mi na słowo. Do innych oczywiście. Tam na bagnie obóz, tam jest ta kamienna forteca. Chociaż tam jest też w tamtym kierunku, za tą górą jest druga kamienna forteca tak naprawdę. Stąd jej nie widać za bardzo, ale jest, uwierzcie mi na słowo. Takie dwie kamienne fortece są właśnie w tych terenach. I właśnie, o czym miałem wspomnieć jeszcze przy tym. Miałem też wspomnieć, ludziska, wam, że powiem wam, że dzisiaj odkryłem, znaczy nie dzisiaj, już wcześniej z tego też korzystałem, ale Dzisiaj odkryłem, że Wikipedia Gothica, której szczerze powiedziawszy nigdy nie korzystałem, jest bardzo, bardzo zbudowana. Co prawda nie ma tam wszystkich potrzebnych informacji o wszystkim, co się tylko da, ale jest tam bardzo fajna informacja na temat postaci i wszystkiego. Dosłownie można się dowiedzieć takich informacji i to nie tylko o postaciach, powiedzmy, kto grał, kto podkładał głos pod jakąś postać, co się stało z tą postacią po właśnie Gothicu pierwszym, albo po Nocy Kruka, jeżeli występowała w Nocy Kruka. Ale są też informacje na przykład o modyfikacjach, że na przykład jakaś postać miała dużo wspólnego w jakiejś tam danej modyfikacji.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
I mamy dość ciekawe drzwi, za którymi kryje się komnata Gomeza. Na start może otworzymy skrzynki jak zwykle. Oj, ta skrzynka jest raczej nieotwieralna.
Lepiej uważać na to, co...
Z tego co widzę. Tam możemy sobie próbować do woli. Ciekawe, czy ta będzie otwieralna. Chyba też nie. Niestety nie.
Nie chcę być.
Pewnie wymagają one klucza Gomeza. Ale to jest dość fajna rzecz. Pierwszą rzeczą jest oczywiście Waleja.
To się już więcej nie powtórzy.
Dość ciekawe imię. W ogóle gigantyczna wanna milordów, no.
Pewnie masz rację. Może.
Ale cóż, nie można pogadać ogólnie.
Kim jesteś, słonko? I co tutaj tak ładnie pachnie?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Odejdź, głupcze, jestem kobietą Gomeza.
Ha, nie szkodzi.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nawet lepiej, że nie jesteś dziewicą.
Ty bezczelny gnojku, wynoś się stąd, bo zawołam strażę.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Na nikim nie można polegać.
A co, wolisz jak kilku niegrzecznych chłopców?
Ot co? Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Precz mi z oczu, zboczeńcu, nie chcę cię więcej widzieć.
Jak tam sobie chcesz, twoja strata.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Może kiedyś dokończymy tę rozmowę, słonko.
Może.
Tam nie było słowa słonko, ale dobra. Właśnie mamy Waleję. W normalnym Gothicu ona nie miała praktycznie nic do gadania, a po prostu leżała sobie w tym łóżku. No i to praktycznie na dłuższą metę tyle, bo mówiła, że jest kobietą Gomeza i to tyle było gadania z nią. W tej części natomiast to rozbudowali.
Już więcej. Czekaj.
A tutaj mamy spodnie siekacza, jeden z dwóch itemków siekaczowatych, które co prawda nie są niczym niezwykłym, jak widzimy na dłuższą metę, ale są nam potrzebne do misji, więc musimy je zebrać tak i tak.
Mam już.
Jest też ten kij baseballowy siekacza, ale żeby go zdobyć, to musimy wykonać jeszcze, no właściwie trzy inne misje są powiązane z tą zdobyciem właśnie tych. Zdobyciem tego kija, więc no póki co możemy odpuścić. No to drzwi zamknijmy, żeby strażnicy nie podglądali. Zakaz! Tylko ja mogę. <laughs> Zakaz, zakaz. Dziwne, że ona się kąpie w ubraniach, taka ciekawostka. Zauważyliście? No ale cóż. Magiczna ruda. Tu mamy magiczną rudę, kolejną księgę. Jestem w ogóle ciekaw. Zobaczmy jeszcze tą skrzyneczkę na szybko. Jestem w ogóle ciekaw, o to można otworzyć. Co się stanie, jak przeczytamy te książki, bo w Gothicu drugim zwłaszcza czytanie niektórych ksiąg dawało na przykład expa albo nowe umiejętności. Dość ciężki ten zamek jest, no. I serio, ta moja śmieszna kwestia z tym, że mi się wytrychy wszystkie połamią, nim otworzę tutaj wszystkie skrzynki, może być bliższa prawdy niż bym chciał. A to mamy dwa wyciągi uzdrawiające, amulet siły duchowej, dość fajny. Monetki, nie jest jakiś specjalnie dobry, ale jest fajny. Powiedziałem tak tylko po to, żeby was zainteresować. No cóż.
I właściwie to są wszystkie skrzynki w tym miejscu praktycznie. I pewnie myślicie, to po co chciałeś tak bardzo wejść tutaj? Bo pomyliłem lokację, Matko Boska, mi też wolno. Tutaj na oraz chciałem z chęcią pobić jedną osobę. To są te skrzynki, a ten strażnik ich pilnuje i wolę z nim nie zadzierać za bardzo. Tutaj chciałem pobić jedną osobę, którą jest ten... Nie, gdzie on jest w ogóle ten typek? Ej, tego typa to ja w ogóle nie kojarzę. Drak. Jego młot musi chyba dodawać. Chciałem pobić jedną osobę w tym miejscu, którą jest ten typek. Bartholo. A po co chciałem to zrobić? Zaraz się przekonacie. O i oczywiście po pobiciu go nie zaatakuje cały świat, w ogóle inna galaktyka mnie nie zaatakuje przy tym. O, niestety jest nieśmiertelny.
Niezła walka, ale ciut za krótka.
A! No to niestety tyle z mojego bicia Bartholo, jak widzicie. 23 już wybiła ciekawostka. A szkoda, bo ma on klucz do miejsca pod zamkiem, w którym można co prawda znaleźć nie w taką dobrą broń, ale dość, dość dobrą zbroję, stanowczo lepszą od naszej. Czemu ja tutaj znowu jestem w tym miejscu? Czy gadałem z Waleją, czy niezbyt? Zaraz zobaczymy. Gadałem.
Tak długo jak...
A więc póki co mogę sobie odpuścić. No i tak właściwie, no skoro nie mogę pokonać Baloro, bo jest nieśmiertelny, a nie ma umiejętności kradzenia, to już mogę jeszcze powiedziawszy sobie stąd wyjść. Hurra! A teraz zobaczcie, że będę chciał wejść, to mnie znowu zaczepiali pewnie.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
A, ciekawe.
Następnym razem cię wykończę.
Ale sukinsyństwo. Czyli ja trochę zepsułem grę, ale to szczegół. No ale cóż. Na dłuższą metę czy nic złego się nie stało. No oczywiście poza tym, że mnie zabili, czyż nie? Ale wiecie co? Jako że zamek już straciliśmy praktycznie cały, to ja wam powiem do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. Dziękuję wam za obejrzenie. Fuck! Ajajaj, teraz wyjść na to będzie ciężko. No dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic Mroczne Tajemnice. Dziękuję za obejrzenie.
This video is part of the Way Movement, a career path in video sponsored by TGN. To learn more, visit tgn.tv.